Witajcie! Znowu wróciłam do mojego studia. Prezenty mamy spakowane, więc pora na choinkę. Choinka dla wielu z nas jest symbolem, najważniejszym symbolem Świąt Bożego Narodzenia. Jeśli macie duży salon, problem z ustawieniem jej macie z głowy. Ale co jeśli brakuje Wam miejsca, a zależy Wam na świątecznym drzewku? Albo szukacie nietuzinkowych dekoracji? Pokażę dzisiaj dwie propozycje, jak czuć w domu świąteczny klimat, nie tracąc przy tym miejsca. Pierwsza propozycja jest dla amatorów żywych drzewek. Jeśli kochacie zapach lasu w domu podczas świąt, to jest właśnie idealny pomysł. Będzie mi potrzebna duża gałąź choiny. Rodzaj i wielkość gałęzi zależy tylko od Was. Dodatkowo wstążka. Ja przygotowałam czerwoną, ponieważ idealnie pasuje do świąt Bożego Narodzenia. Odcinam długi kawałek wstążki i mocujemy go przy początku gałęzi i na samym końcu. Możemy ją zakończyć kokardą, dodatkowo będzie ładnie wyglądać. Wstążkę już przymocowałam, teraz pora na lampki choinkowe. Ja przymocuję bombki na choince w różnej wysokości, również żeby wisiały poza gałęzią. Przymocujcie bombki na gałązkach, które będą szły do góry, bo jeśli powiesicie gałąź za wstążkę, część gałęzi Wam opadnie na dół. Jeśli powiesicie na nich zwyczajnie bombki na niteczce, to Wam one spadną, chyba że zrobicie to za pomocą haczyków. Jak widzicie, przygotowanie jest bardzo proste. Wystarczy tylko gałąź, wstążka, lampki i bombki. Oczywiście możecie użyć różnych dekoracji. A teraz zdejmujemy obraz ze ściany i wieszamy naszą choinę na gwoździu. Tutaj niestety nie mam gdzie powiesić tego, ale obiecuję, że pokażę Wam, jak to będzie wyglądało już u mnie w salonie.
Kolejna propozycja to choinka z drewna. W krótkich ujęciach pokażę Wam, jak ona jest zrobiona. W takim razie zapraszam do warsztatu.
Najpierw przygotowałam kształt choinki za pomocą sznura. Następnie wycinam deski o odpowiednich długościach. Pora skręcić naszą choinkę. Ostatni punkt – malowanie. Pędzelek w dłoń i do dzieła!
I gotowe. Moja choinka jest już sucha, wygląda pięknie. Wy, jeśli macie ochotę, możecie ją ubrać w światełka lub w bombki. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Przypominam, żebyście subskrybowali mój kanał i co najważniejsze, nie zablokowałam opcji komentowania moich odcinków. Zachęcam do tego. Napiszcie w komentarzach, jak Wam się podobało. Ja zabieram choinkę i gałąź. Pora udekorować mój własny dom na święta.